Cześć wszystkim, Angel six six six, tester gier, a ja dziś, słuchajcie, pokazuję wam grę, której chyba producenci się, słuchajcie, wstydzą, bo na ekranie tytułowym, jak możecie sami zobaczyć, nawet nie widać tytułu tej gry, a tytuł tej gry, słuchajcie, to jest e, Lawnmower Game Racing, czyli w skrócie wyścigi kosiarek. E, no, samo menu może nie zachęca, ale może was zachęcę w ten sposób, słuchajcie, gra ma aż dwadzieścia sześć plansz do jeżdżenia. Jak widzicie, klimaty westernu, lasu, miasta, zimowe, kanion, miasto, farma, też miasto, znowu las, droga, jakieś lodowe, śnieżne, znowu miasto, ale wojenne, science fiction miasto, race tracki. No i się nam już powoli powtarzają e, pomysły. Ale słuchajcie, e, nie przedłużając, lecimy do któregoś z miast. I teraz przy okazji pokażę wam od razu coś. Takie cztery oto mamy maszyny. Niestety, o, nie da się wrócić z powrotem i nie da się też wybrać koloru. No i zobaczmy, o co w tej grze chodzi. E, zaznaczę z góry, że właśnie to, co widzieliście, e, to jest e, taki średni model jazdy. Aha! Te muchy, jeżeli was dziwią, dlaczego są w mieście, bo może tu są jakieś odpady i tak dalej, e, to tak jest. To są złote beczki, od których się odbijamy, e, <laughs> ale za nie dostajemy osiągnięcia i one w większości, słuchajcie, są tuż przed mm, właśnie metą. Dziwne, nie? No to patrzcie, znowu muchy. Te muchy, słuchajcie, są na każdej planszy. A ja was nie będę zachęcał do tej gry, tylko to będzie druga z gier w serii niepolecanych. Bo tej gry się nie da polecić. Co z tego, że jest dwadzieścia sześć plansz, jak tada, właśnie skończyłem kolejną. No hello. I tak jest, słuchajcie, do końca tej gry. Pomysł na tą grę był zajebisty po prostu. Naprawdę, świetny. Można, uważam, było wyciągnąć znacznie więcej. Zobaczcie! Muchy! No kto by się ich spodziewał na tej planszy, no.
Nie no, słuchajcie, nie wiem, co się stało, chyba mnie popchnął, albo nie wiem co. E, sam model jazdy nawet w tej grze jest ok. Pomysł na tą grę był po prostu mega, mega fajny. E, natomiast niestety, ale wykonanie tej gry, system kolizji, jak widzicie, no nie, nie, nie jest fajny. Eee, ale pokażę wam jeszcze planszę, z której, e, która mi się bardzo podobała. E, I przy okazji wybiorę właśnie, jak widzicie, kosiarkę, której nie wiem, co autorzy mieli na myśli, bo po prostu tu nie ma żadnej widoczności. Naturalnie widoku się nie da zmienić. I znowu są muchy. Muchy żyją również w śnieżnym środowisku, słuchajcie. Wow! No generalnie muchy to, żartobliwie mówiąc, ciągnie do gówna, więc w sumie skoro ta gra jest gównem, bo jest, no to już rozumiem, czemu tutaj są muchy. Ach. Dobra, pokażę wam, a może jakiegoś racetracka jeszcze. To jest dramatycznie zrobione są plansze. Tak odstają od pozostałych. O, patrzcie, jak w ogóle koła się zapadają tam w tej pomarańczowej. Tej zielonej też. I znowu muchy. Chyba ci moi rywale się po prostu nie myją i dlatego od nich tak po prostu wali smrodem. Nie no. Kaszana zone. Nie myślcie nawet o tym, żeby kupować tą grę. Co z tego, że no kurde, to mogło być fajne. Tu jest pełno, słuchajcie, e, sytuacji takich, gdzie jedziecie i to nawet na tej planszy mnie to spotkało. O właśnie. Nierówność terenu i nagle kosiarka się blokuje. Cholera wie z jakiego powodu. Tu też, też tak było. Tą pierwszą kosiarką, jak próbowałem dostępną w tej grze jechać na tej planszy, to na tym zakręcie też się blokowałem. No jakiś dramat. I beczka. Jak można odbić się od beczki? Co ona jest wypełniona, nie wiem, cementem czy czym? Tą trasę wam jeszcze pokażę, bo to jest śmiech na sali kolejny. A to chyba nie ta nawet. Ale dobra, no. I tak jadę po tej grze już z góry na dół. Ale słuchajcie, żeby nie było, że nie ma tego, co jest zawsze. Ja uwielbiam gry indie, malutkie gierki małych producentów.
I szalenie je lubię kupować, chociaż wiem, że tak naprawdę nawet i wydane złote siedemdziesiąt dziewięć na promocji na tą grę to jest i tak stracona kasa, którą można było wydać dużo lepiej, ale po to ja to wydałem tą kasę, żebyście wy nie musieli tego zrobić. Te plansze, science fiction, one też, one są naprawdę spoko, jedne z lepszych w tej grze. Ale zdarzało mi się nagłe, drastyczne bardzo spadki, słuchajcie, F P S-ów. Bardzo drastyczne, zaznaczam. A na tej planszy tu jest beczka, a za beczką jest meta, tylko... O! Po raz pierwszy, słuchajcie, udało mi się skończyć tą planszę, bo wiecie co? Czasami jak się przejeżdża przez metę, to się nic nie dzieje, kuźwa. Ja wiem, napierdzielam non-stop na tą grę, ale tu nie da się inaczej. Kupiłem tą grę, bo jak wspomniałem, lubię gierki indie. Wow, nieźle. Eee, ale tak naprawdę kupiłem ją dlatego, że spodobał mi się pomysł i pięćdziesiąt siedem recenzji, które były głównie pozytywne, przytłaczająco pozytywne. Ludzie sobie zrobili jakieś jajo w tych recenzjach. O, właśnie tu są takie spadki F P S-ów drastyczne. Mam Ryzena pięć trzy tysiące sześćset i może leciwą już grafikę do tego, ale uwierzcie mi, w Dirta cztery, Gridy, Dirt Rally dwa, Dirt pięć, no śmiga wszystko. Forzy, Need for Speedy. A to? Co to jest? To jest badziew, na który nie wydawajcie pieniędzy. Na szczęście, jakbyście się nie załapali na promocję, to ta gra kosztuje tylko siedem dziewiętnaście, ale uwierzcie mi, te złote siedemdziesiąt dziewięć to jest za dużo. O, widzieliście znowu muchę? E, tak w ogóle to wszystkie kosiarki wydaje mi się, że mają ten sam model jazdy. Zachowują się jak napęd na tył. E, no... E... Och, nie sądziłem, że tak szybko po pierwszym materiale z niepolecanych gier pojawi się jakaś następna produkcja, bo naprawdę liczyłem, że się będę w niej nieźle bawił. No ale niestety, niestety stało się jak się stało. E, szukam jeszcze, słuchajcie, jednej planszy, z której się chciałem pośmiać. Mm, tak, to jest ta. E, tu mamy okazję zobaczyć kolejnego babola tej gry. No pomijam fakt, że nie widać nic, tak? No ale dobra. Ale jeszcze słuchajcie. Gra ma pięćdziesiąt dwa osiągnięcia. Wszystkie po prostu nie idzie nie zdobyć, bo pierwsze dostajemy za rozegranie pierwszego wyścigu na jakiejkolwiek planszy, czyli już połowa dwadzieścia sześć z pięćdziesięciu dwóch już je macie.
No a drugie dwadzieścia sześć zdobywacie za zbieranie tych beczek, które na ogół są tuż przed samą metą. No to kuźwa, jaki to jest, jaka to jest trudność, no jakie to jest wyzwanie. Nie lubię takich gier. Super, że to się stało. Mam nadzieję, że nie stanę na koła. Niestety stanąłem. E, jak gdziekolwiek się wywrócicie, nie ma czegoś takiego jak restart w tej grze. Nie ma. Więc co tu jest fajne? No pomysł był fajny. Kilka plansz jest super zrobionych, ale to jest za mało, żebym chciał na to wydać moje pieniądze, a na pewno pozwolił wam wydać swoje pieniądze. Więc wiecie co? Omijajcie grę LAWNMOWER Game Racing i za nic jej nie kupujcie. Uwierzcie mi. Zresztą chyba wam pokazałem dlaczego. Ale na pewno za to w następnym materiale pokażę wam jakąś zajefajną gierę, w którą sam napierdzielam i będę was do niej zachęcał. Także dzięki za oglądanie. Takie materiały myślę, że też warto zobaczyć, dlaczego takiego szrota syfu i dna nie należy kupować. No dobra, trochę już emocje mnie poniosły. Dzięki wam za oglądanie. Angel six six six, Tester Gier. Widzimy się w następnym materiale. Siema!